Szanowni Państwo, program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii dla miasta Gostynina jest jednym z obowiązków nałożonych na jednostki samorządu terytorialnego przez ustawę o zdrowiu publicznym. Przed opracowaniem takiego programu jesteśmy zobowiązani do przeprowadzenia diagnozy zagrożeń społecznych. Taką diagnozę zagrożeń społecznych przeprowadzała dla nas firma zewnętrzna pani Wioletty Rutkowskiej. Taką diagnozę również przeprowadzaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku i dzięki temu mamy możliwość porównania wyników tej diagnozy i stwierdzenia, nad czym musimy się bardziej skupić, czy te problemy maleją, czy te problemy wręcz przeciwnie wzrastają. Ale o omówienie tej diagnozy tutaj już poproszę panią Wiolettę.
Dzień dobry, nazywam się Wioletta Rutkowska i prowadzę firmę pod nazwą Synergia, która jest firmą badawczą realizującą badania rynku dla biznesu i badania społeczne dla instytucji publicznych. Z Państwa Urzędem współpracujemy już wiele lat w zakresie różnych projektów badawczych i szkoleniowych. Mamy dość duże doświadczenie, jeżeli chodzi o badania, bo robimy badania lokalne na małych próbach, ale również duże ogólnopolskie badania na dużych próbach w bardzo różnym zakresie, od sportu po teorie spiskowe, po różnego rodzaju cyfrowe zagadnienia, po, po zagadnienia zagrożeń społecznych. Więc tutaj w tym zakresie mamy dość spore doświadczenie. Tak jak Pani Magda powiedziała, ten projekt był drugim projektem w tym zakresie, który realizowaliśmy dla Urzędu Miasta Gostynina. Pierwszy realizowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, drugi w tej chwili w dwa tysiące dwudziestym piątym. Więc tak jak Pani Magda powiedziała też, no dobrze, że mamy te wyniki do porównania, bo te wyniki są inne, one się zmieniają, w niektórym zakresie maleją, w niektórych rosną, więc dobrze, że mamy takie porównanie. Dobrze w ogóle, że badania są realizowane, dlatego że mieszkańcy bardzo pozytywnie reagują na takie badania, cieszą się, że urząd słucha ich potrzeb, oczekiwań i opinii, więc jest to bardzo dobry sygnał do mieszkańców. Badania są tak naprawdę dialogiem z mieszkańcami, więc tym bardziej, jeżeli są one robione systematycznie i możemy te wyniki porównać i też ocenić w pewien sposób skuteczność działań urzędu. Więc to jest bardzo, bardzo pozytywny sygnał. Jeżeli chodzi o to badanie w tym roku, badanie było realizowane wśród osiemset czterdziestu dwóch respondentów. Byli w tej grupie uczniowie ze wszystkich szkół zlokalizowanych na terenie miasta i również dorośli mieszkańcy miasta. Łącznie, jeżeli chodzi o próbę, to było właśnie osiemset czterdzieści dwa, pięćset czterdzieści siedem uczniów, dwieście dziewięćdziesiąt pięć mieszkańców. Badanie realizowaliśmy w takim okresie wakacyjnym, czerwiec, lipiec, więc tak naprawdę wyniki są świeżutkie. Ja zaprezentuję Państwu tylko wybrane wyniki, ponieważ raport jest dość obszerny, więc zachęcam do zapoznania się z całością raportu, ale również do dogłębnego przeczytania jakby tej prezentacji, bo dzisiaj tylko zasygnalizujemy pewne, pewne wyniki, żeby nie zajmować też Państwu za dużo czasu tutaj Na tym spotkaniu. Zaczynamy od problemów społecznych mieszkańców, jakie mieszkańcy widzą najważniejsze w Gostyninie i to są głównie problemy materialne związane z takim bezpieczeństwem ekonomicznym. Niskie zarobki, bezrobocie i mało satysfakcjonująca praca. To jest główny problem społeczny, na jaki wskazują mieszkańcy. Kolejny element to są uzależnienia i tutaj głównie wskazywany alkohol. Kolejny to jest styl życia i między innymi brak pasji i brak celów życiowych. Tutaj ponad jedna trzecia mieszkańców wskazała ten element. Jest to bardzo ważne, ponieważ badania naukowe wskazują, że jeżeli mamy pasję, jeżeli mamy cele życiowe oprócz pracy i oprócz rodziny, bo no nie samą pracą żyje człowiek, to wtedy żyjemy dłużej, mniej chorujemy, jesteśmy bardziej radośni, więc to jest bardzo ważne, żeby programy profilaktyczne były również nakierowane na odkrywanie i realizowanie swoich pasji. Nie każdy te pasje ma i tutaj widać, że ten element został wskazany przez mieszkańców. I kolejny element to są problemy osób starszych. Wiemy, że polskie społeczeństwo się starzeje. Gostynińskie społeczeństwo starzeje się jeszcze bardziej niż średnia krajowa. trzydzieści dwa procent naszych mieszkańców to są osoby sześćdziesiąt plus. Nic nie wskazuje na to, żeby dzietność w Polsce się poprawiła. W związku z tym te wyniki będą jeszcze bardziej rozbieżne, więc no widzimy tutaj, że problemy osób starszych będą coraz bardziej wymagały działań różnych instytucji wsparcia. Dlatego też programy profilaktyczne powinny być nakierowane na tą grupę mieszkańców. Zaczynamy od zagrożeń społecznych i tutaj największy problem, jeżeli chodzi o alkohol. siedemdziesiąt dwa procent prawie badanych wskazuje, że pije alkohol, ale dwadzieścia pięć procent wskazuje już w tym roku, że alkoholu nie pije w ogóle. Jest to dużo więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym, więc widzimy, że te programy profilaktyczne i taka promocja zdrowego stylu życia w internecie, między innymi w mediach społecznościowych, przynosi swoje efekty. Dużo więcej osób zrezygnowało tak jakby z picia alkoholu. pięćdziesiąt jeden procent prawie mieszkańców wskazuje, że dostęp do alkoholu powinien być ograniczony i być może te wyniki skłonią Państwa do wprowadzenia nocnej prohibicji, idąc jakby takim przykładem wielu polskich miast. Wiemy, że w Płocku już trwają konsultacje społeczne na ten temat. Są z tego plusy i minusy, jak, jak w każdym zakresie każdej te, tego typu decyzji. Natomiast przyzwolenie społeczne jest bardzo duże, bo jest to ponad połowa badanych. W poprzednim badaniu mieliśmy trzydzieści procent, czyli między badaniem dwa tysiące dwudziestego a dwa tysiące dwudziestego piątego o dwadzieścia punktów procentowych wzrosło przyzwolenie na zakaz dostępu do alkoholu. piętnaście procent badanych przyznało, że zdarzyło im się pracować pod wpływem alkoholu, dziesięć i pół procent przyznało, że zdarzyło im się kierować autem pod wpływem alkoholu. Jeżeli chodzi o dostępność dla osób nieletnich i nietrzeźwych, ona jest w tendencji spadkowej, ale mieszkańcy zauważają nadal w sporej grupie, tutaj ponad pięćdziesiąt sześć procent i prawie osiemdziesiąt dwa procent, że alkohol kupują osoby nieletnie i osoby nietrzeźwe, więc tutaj też bardzo ważny element. Jeżeli chodzi o papierosy, nie jest to jakieś duże zagrożenie społeczne. Dużo mniej osób teraz pali papierosy, dwadzieścia siedem procent przyznaje, że pali, dziewiętnaście procent pali codziennie, a dwanaście procent pali e-papierosy, więc no, nie traktujemy tego jako jakieś wielkie na dzień dzisiejszy zagrożenie społeczne. Są, że tak powiem, też inne problemy, co nie znaczy, że nie należy tego elementu też ujmować w programie profilaktyki. Jeżeli chodzi o narkotyki, prawie czternaście procent osób przyznaje, że zaży-, zażywa narkotyki lub leki nasenne czy psychotropowe. I tutaj mamy całą gamę zażywanych substancji. Najwyżej jest marihuana, amfetamina, dopalacze, leki uspokajające bez przepisu lekarza, metamfetamina, kokaina, ale pojawia się również heroina, czyli takie twarde narkotyki. Najczęściej po narkotyki sięgamy w wieku szesnastu do dwudziestu lat, a następnie w wieku dwadzieścia jeden trzydzieści, czyli tak naprawdę takie osoby nastoletnie, można powiedzieć, i młodzi dorośli, którzy wchodzą na rynek pracy. Jeżeli chodzi o przemoc, pięćdziesiąt osiem procent wskazuje, że było świadkiem przemocy, głównie ma ona miejsce w miejscach publicznych, więc dość sporo. trzydzieści cztery procent prawie wskazuje, że osobiście doświadczyło przemocy ze strony innych osób. Najbardziej zauważalna przemoc w Gostyninie to przemoc psychiczna. Zaniedbanie dzieci, bardzo duży procent, czterdzieści sześć procent wskazuje, że zauważa zaniedbanie dzieci. Następnie przemoc fizyczna, ekonomiczna i najmniej przemoc seksualna, ale też zauważalna. Jeżeli chodzi o takie elementy, które sprzyjają przemocy w rodzinie, zdaniem mieszkańców, to głównie alkoholizm i narkomania, czyli uzależnienia, ale również nadpobudliwość, problemy finansowe, poczucie bezkarności, dysfunkcja rodziny czy przyzwyczajenia i złe wzorce rodzinne. Ja bym powiedziała, że między innymi, zresztą to wynika z wielu badań, y, i takich, ym, badań opinii, badań naukowych, że my mamy bardzo słabo generalnie rozwinięte kompetencje miękkie, szczególnie jeżeli chodzi o inteligencję emocjonalną. Badania pokazują, że tylko sześć procent Polaków potrafi nazywać i regulować swoje emocje, czyli ma dobrze rozwiniętą inteligencję emocjonalną. Jeżeli my tego nie mamy, nie potrafimy nazywać emocji, nie potrafimy ich regulować, nie potrafimy pracować z emocjami, to będziemy szli w różnego rodzaju działania destrukcyjne, jeżeli tylko pojawi się problem. Dlatego też, jeżeli już to wiemy, to warto, aby wszelkiego rodzaju programy profilaktyczne były też wzbogacane w różnego rodzaju szkolenia i warsztaty i dla dzieci i młodzieży, i również dla osób dorosłych, które mają za zadanie między innymi rozwijanie kompetencji miękkich, w tym inteligencji emocjonalnej. Jeżeli chodzi o cyberprzemoc, to doświadcza jej pięćdziesiąt dziewięć procent prawie mieszkańców, osiem procent sama przyznaje, że pisze złośliwe komentarze w internecie, czterdzieści Procent przyznaje, że podejmuje działania, które można by uznać za działania hazardowe. Jeżeli chodzi o porównanie tych wyników z poprzednim badaniem, które było realizowane w dwa tysiące dwudziestym roku, to w tendencji spadkowej mamy takie zagrożenia jak alkohol, papierosy i narkotyki. W zakresie papierosów mamy troszkę zwyżkę palenia e-papierosów, ale to jest nieznaczne. Natomiast to, z czym sobie nie radzimy i to, co jest w tendencji zwyżkowej, i to nie jest tylko w Gostyninie. Gostynin nie jest jakby szczególny pod tym względem. Takie wyniki mamy też w całej Polsce i w innych miastach, jak robimy badania. To jest przemoc wszelkiego rodzaju, w tym również cyberprzemoc i hazard tutaj w nieznacznym procencie. Jeżeli chodzi o wyniki, to przechodzimy do badania uczniów i tutaj również zaczynamy od takiego elementu, co jest największym problemem społecznym dzieci i młodzieży zdaniem samych uczniów. I tutaj wskazują oni głównie uzależnienia, czyli alkohol i papierosy, następnie agresję i wulgarność, yy, następnie depresja, dosyć dużo wskazywana, czterdzieści jeden procent uczniów wskazuje, że problemem młodzieży jest dzisiaj depresja i niezaradność, więc to jest naprawdę bardzo dużo. I brak opieki ze strony rodziców. Jeżeli chodzi tutaj o takie pasje, czas wolny spędzany przez młodych ludzi, to tutaj widzimy, że to, są, to, to jest pokolenie, które było urodzone z internetem i z komputerem prawie że w dłoni. Osoby, które nie znają tak naprawdę życia bez internetu i bez komputera. Z technologią nie będziemy walczyć, bo tego nie zmienimy. Wiadomo, że to się będzie bardzo rozwijać. Bardzo ważne jest, żeby uczyć młodych ludzi bezpiecznego i takiego logicznego korzystania z nowych technologii. I tutaj widzimy, że sześć do siedmiu godzin młodzież spędza w sieci z telefonem, przed komputerem, przed internetem, a jeden i siedem procent godziny dziennie tylko na nauce. I to jest średnia, czyli część osób spędza dużo mniej, część osób spędza więcej. Jeżeli chodzi o pasję młodych ludzi, to najwięcej wskazywane filmy i seriale, ale na drugim miejscu sport. Jedna trzecia uprawia ten sport, ponad jedna trzecia uprawia ten sport w czasie wolnym, więc to też jest ważny element dla Państwa, żeby programy profilaktyczne wzbogacać o takie elementy dotyczące wychowania w sporcie, ponieważ my wiemy dokładnie, że dzieci, które trenują sport, one mają większą, większą dyscyplinę, większą taką samo, samomotywację, bardziej zwracają na takie elementy zdrowotne, lepiej się odżywiają, są bardziej zorganizowane i generalnie mogą być przykładem dla pozostałych dzieci, którzy tego sportu nie uprawiają i którzy gdzieś tam w te działania destrukcyjne popadają. Więc tutaj dobrze, żeby ten sport był bardzo promowany, bo mam wrażenie, że w szkołach niestety nastawia się bardzo na naukę, na te wyniki takie dotyczące ocen, ocen, rankingów, natomiast te dzieci, które uprawiają sport, mimo że one bardzo dużo wagi przykładają i zaangażowania do, do tych elementów, to Państwo wiecie, jeżeli ktoś ma dziecko w domu, które uprawia sport, że takie dzieci tak naprawdę nigdy się prawie nie wysypiają w porównaniu z tymi, które, które tego sportu nie uprawiają i ciągle są tak naprawdę w pędzie, bo jak nie treningi, jak nie turnieje, jak nie obozy, to nauka, więc tak naprawdę takie dzieci nie mają odpoczynku, a w szkole tak nie do końca może jest to doceniane, bo bardziej stawia się jednak zawsze na naukę i oceny, więc tutaj ten element też można w programach profilaktycznych wykorzystać. Tutaj czas wolny młodzi ludzie głównie spędzają na TikToku, na YouTube, y, oglądając filmy, seriale, gry komputerowe, y, ale również sport i siedząc w internecie. czterdzieści trzy procent prawie przyznało, że, y, zdarzyło im się zaniedbać obowiązki bądź rodzinę, bo stracili poczucie czasu przebywając w sieci, więc to też jest bardzo ważny element. Jeżeli chodzi o to, na czym zależy młodym ludziom najbardziej, to pierwszy punkt, prawie siedemdziesiąt procent na zdrowiu. I to też jest element, który trzeba w profilaktyce wykorzystać, ponieważ jeżeli zależy mi na zdrowiu, to nie popadam we wszelkiego rodzaju działania, y, uzależniające, no bo wiadomo, że to zdrowie niszczy. Więc jeżeli, y, moją wartością jest, podstawową jest zdrowie, to dbam o to zdrowie, zdrowo się odżywiam, prowadzę zdrowy, higieniczny tryb życia i na to też należałoby zwrócić uwagę, bo wiemy, że młodzi ludzie niestety w Polsce bardzo, e, tyją, bardziej chyba nawet niż średnia europejska. Wiemy, że dzieci się bardzo źle odżywiają, głównie w oparciu o węglowodany i cukry proste i wiemy również, że jelita to drugi mózg. Więc, y, jeżeli w jelitach jest śmietnik, y, brzydko mówiąc, to niestety w głowie też porządku nie będzie. Więc bardzo ważny element, żeby wszelkiego rodzaju warsztaty dla młodzieży były też skupione na tym elementu, na tym elemencie zdrowia, zdrowego odżywiania. Kolejny element, na czym zależy młodym ludziom, to jest na dobrych ocenach, ale niecałe pięćdziesiąt procent, więc nie wszystkim na tym zależy. Zależy ludziom też, młodym ludziom na dobrych wynikach w sporcie i to jest prawie trzydzieści trzy procent, czyli ponad jedna trzecia. Bardzo duży element, y, akceptacji. Bardzo młodym ludziom zależy na tym, na tym poziomie akceptacji i ze strony rówieśników, i ze strony rodziców. I to też jest ważny element, na który w profilaktyce trzeba zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o alkohol, to tutaj pięćdziesiąt pięć procent młodych ludzi przyznaje, że miało już kontakt z alkoholem, dwadzieścia dwa procent mówi, że upiło się już alkoholem, y, a siedemdziesiąt jeden procent wskazuje, że zna osoby w swoim wieku wśród swoich rówieśników, które piją lub piły alkohol, więc to jest dość sporo. Taki średni wiek spożycia alkoholu po raz pierwszy to jest trzynaście lat, czyli wiemy, że młodzi ludzie eksperymentują tak dosyć wcześnie. Jeżeli chodzi o papierosy, to tutaj nie jest wśród młodych ludzi jakieś duże zagrożenie, podobnie jak wśród osób dorosłych, dwanaście i pół procent pali papierosy, dwadzieścia trzy procent prawie pali e-papierosy i to też jest ważny element, ponieważ młodzi ludzie w założeniu wskazują, że e-papierosy są bardziej bezpieczne i bardziej zdrowe, bo na razie się takie reklamuje, niestety, ale pamiętajmy, że jak papierosy były wprowadzane do obiegu, to reklamowały je kobiety w ciąży jako bezpieczne i zdrowe. Potem się dopiero okazało, wszelkie badania naukowe pokazały, że no jednak papierosy są szkodliwe, więc prawdopodobnie za kilka lat się okaże tak samo z e-papierosami, a wiemy, że są już hospitalizacje dzieci, które palą e-papierosy z powodu różnego rodzaju schorzeń płucnych, więc to jest też ważny element. Może nie jest to duży odsetek osób, które, które palą, ale bardzo ważny element, żeby zwracać na to uwagę.
Jeżeli chodzi o narkotyki, sześć przecinek sześć procent uczniów przyznaje, że zdarzyło im się zażywać narkotyki, dopalacze lub leki. I tutaj najczęściej mamy leki uspokajające, nasenne bez przepisu lekarza, marihuana lub haszysz, leki przeciwbólowe w celu odurzania się, ale są również grzyby, alkohol łączony z tabletkami, jest również heroina, kokaina i różnego rodzaju inne, inne substancje. To jest dość, dość sporo. Przemoc szkolna, bardzo zauważalna, bardzo duży problem, jeden z większych. sześćdziesiąt dwa procent prawie było świadkiem przemocy w szkole, trzydzieści pięć i pół procent doświadcza przemocy w szkole osobiście, w tym prawie sześć procent codziennie, więc to jest dość sporo. dwadzieścia trzy procent uczniów przyznaje, że są w szkole uczniowie, których oni się boją, a dwadzieścia dwa procent wskazuje, że nie czuje się w szkole bezpiecznie, więc to jest, to są dość spore odsetki, jeżeli chodzi tutaj o przemoc szkolną. Przemoc poza szkołą również bardzo wysoko, pięćdziesiąt jeden procent uczniów przyznaje, że doświadczyło przemocy ze strony innych osób, ale czterdzieści trzy procent wskazuje, że sami zastosowali przemoc wobec innych osób, wobec kolegów, rodzeństwa czy wobec rodziców. Więc widzimy, że agresja rodzi agresję, dlatego ważne jest, żeby wszelkiego rodzaju problemy, y, związane z przemocą niwelować w zarodku i nie, nie, nie powodować, żeby one eskalowały, y, dalej. Jeżeli chodzi o cyberprzemoc, to pięćdziesiąt cztery procent uczniów, y, doświadcza cyberprzemocy w internecie, dwadzieścia dwa i pół procent przyznaje, że sama pisze złośliwe komentarze w sieci. Hazard dotyczy dwudziestu jeden niecałych procent, y, uczniów. Jeżeli chodzi o takie zasady, które młodzi ludzie mają określone w domu, no to niestety według uczniów większość tych zasad nie ma określonych w domu, czyli siedem, siedem, osiem procent wskazuje tylko, że rodzice, y, jakby wyznaczyli im określone zasady zachowania w domu i poza domem, więc jest to bardzo, bardzo mało. Większość ludzi tych zasad nie ma. A jeżeli zasad nie ma, jest, że tak powiem, bezstresowe wychowanie czy wolna amerykanka, to widzimy, że no młodzi ludzie mogą mieć różnego rodzaju skłonności do popadania w jakieś takie działania czy towarzystwo, które nie jest dla nich zbyt dobre. Jeżeli chodzi o porównanie tych wyników w czasie, to tutaj w takiej tendencji spadkowej mamy alkohol, papierosy, narkotyki, hazard i przemoc domowa, więc tutaj widać, że programy profilaktyczne przynoszą efekty, jeżeli chodzi tutaj o porównanie na przestrzeni lat. Natomiast podobnie jak w przypadku dorosłych mieszkańców miasta, to, z czym sobie nie radzimy, to jest przemoc w szkole, przemoc poza szkołą i cyberprzemoc. Także to są te elementy, którymi przede wszystkim trzeba byłoby się zająć. To tyle, jeżeli chodzi o wyniki. Tutaj, jeżeli chodzi o wnioski, one są w raporcie przedstawione. Tutaj chciałam jeszcze zwrócić uwagę, że programy profilaktyczne skierowane do młodzieży i również do osób dorosłych przede wszystkim powinny być nastawione na efektywność, bo badania pokazują, że obecnie tylko dwadzieścia Dziewięć procent uczniów wskazuje, że warsztaty czy szkolenia profilaktyczne, które mieli w szkole, były przydatne. Niecałe trzydzieści procent, więc to jest bardzo, bardzo mało. Większość tak naprawdę albo nie brała udziału w tych warsztatach, albo nie trafiły po prostu one do ich świadomości. Więc to jest ważne, żeby, żeby zwracać na to uwagę, że nieważne jest, ile przeprowadzimy warsztatów, ważne jest, ile przeprowadzimy warsztatów efektywnych, takie, które dotrą do świadomości, jakby do, do percepcji młodego człowieka. I to wszystko z mojej strony. Jeżeli są pytania, to zapraszam, zachęcam do przeczytania raportu albo do, do szczegółowania się z prezentacją. To wszystko jest dostępne u pani Magdy, więc zapraszam. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma życzenie zabrać głos, zadać pytanie? Bardzo proszę, Pan Radny Waldemar Pilichowicz.
Ja przyglądałem się tym wynikom, które były na prezentacji i tam była taka uwaga o dostępności narkotyków przez y, młodzież w Gostyninie i tam było chyba dwadzieścia procent, o tym pani nie wspomniała.
Tak, tak.
To czy można coś na ten temat więcej powiedzieć?
dwadzieścia dwa procent wskazało, że na terenie Gostynina można kupić narkotyki. Pyta-, było też takie pytanie, czy można kupić narkotyki. dwadzieścia procent wskazało, że tak, że oni wiedzą gdzie i jakby, no, że ten dostęp jest dla nich e, łatwy.
Czyli łatwo kupić.
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Pani Radna Iwona Markus.
Dzień dobry, Iwona Markus. E, Bardzo dziękuję za tę prezentację, bo naprawdę była e, przedstawiona prze, e, przecudnie, bo pracuję w szkole. Nauczam e, przedmiotu nowego, wprowadzonego od września, jakim jest edukacja zdrowotna. E, I faktycznie dzieciaki, <laughs> to co pani powiedziała o węglowodanach, pytając się ich, co to jest, to mówią, że to są węgle, nie? Czyli nie wiedzą nic i dobrze, że ten przedmiot został wprowadzony. Natomiast e, myślę, że te dzieci, które właśnie powinny brać udział, a my się, wydaje mi się, że generalnie cała społeczność szkoły powinna brać udział w profilaktykach i nie powinno być to za zgodą rodzica. Bo jeśli faktycznie w szkołach jest wprowadzana profilaktyka, jakieś zajęcia, to opiekun, który jakby bierze dzieciaki pod sobą, musi mieć zgodę od rodzica. Dlatego tutaj to, co pani powiedziała, część trafia, część w ogóle nie chodzi na te zajęcia, no i ta część, która trafia, jeszcze niekoniecznie słucha i do nich to jakby dociera. I wracając do tego przedmiotu edukacja zdrowotna, też uważam, że powinna być ona po prostu przymusowa.
Mhm.
Obowiązkowa, dlatego że mamy w rankingach tam szkół, mówię o Polsce ogólnie, są klasy, dosłownie klasy, nie pojedyncze przypadki, które po prostu wypisały się z tego przedmiotu.
Mhm. Mhm.
I co z tego, że szkoła próbuje trafić w tą edukację zdrowotną, no bo z, z, Pięknie pani powiedziała i to wczoraj mieliśmy właśnie z panią pielęgniarką w szkole i dokładnie o tym mózgu, o tych jelitach mówiłam dzieciakom. I co z tego, że usłyszą to dzieciaki, które pewnie o tym wiedzą, <laughs> jak część, która przez nie wiem czemu chroniona i, i, i po co, no bo to jest zdrowie, największa, najcenniejsza rzecz, którą mamy, posiadamy i powinniśmy dbać od małego, bo to styl życia jest po prostu ciągnięty do końca naszego życia, więc te, te minimalne tamte procenty tych dwudziestu dziewięciu, no to jest po prostu, wydaje nam się, że to trochę wina jednak rodziców, po prostu.
Tak. Tak, tak, to zgadza się, tak. Tak, to znaczy to, o czym Pani mówi, to są tak naprawdę działania centralne, bo to my tego tutaj na poziomie lokalnym nie zmienimy, bo obowiązkowe zajęcia w szkole czy, czy określone przedmioty, no to już są decyzje centralne, tak, na które no, my tutaj może mamy wpływ, a może, o może niewielki.
Dziękuję. No właśnie.
Ale to, co Państwo możecie zrobić tutaj już tu i teraz jakby lokalnie, to jest ważne.
Oczywiście. Tak, tylko właśnie przychodzi wykwalifikowana osoba, która naprawdę ma do powiedzenia i przekazania tą wiedzę no, w najlepszy sposób. Przychodzi fachowiec i rodzic musi podpisywać na to zgodę. No to nie wiem, tam, no to jak chcemy trafić do...
Też powiem odnośnie rodziców, ponieważ były takie warsztaty prowadzone przez, skierowane do rodziców za darmo przez Urząd Miasta. Pani Patrycja Piwoni prowadziła z, paną, z panią Renatą. Ja brałam udział prawie we wszystkich warsztatach, mimo że nie mam problemu jakiegoś z dziećmi i mam dziećmi, dzieci już tak naprawdę duże i jakoś odchowane, ale brałam udział w tych warsztatach, żeby dowiedzieć się być może czegoś nowego, zobaczyć, jakie są problemy w Gostyninie.
Tak. Cudowne. Cudowne zajęcie.
Przychodziła na te warsztaty tak naprawdę garstka rodziców.
No właśnie.
Garstka, pięć sześć osób, no tam w porywach może było jedenaście. Nie wiem tak naprawdę dlaczego, jakie jest, warsztaty były za darmo w godzinach popołudniowych, w piątek, o chyba szesnastej trzydzieści czy o siedemnastej. Godzinka czy półtorej, naprawdę można przyjść i posłuchać, bo było, było tam bardzo dużo ważnych elementów, ale nie wiem tak naprawdę, z czego to wynika. Czy ludzie nie chcą, czy się wstydzą, czy gdzieś ta promocja nie trafia po prostu do ludzi, czy nie wiedzieli, nie wiem, szczerze mówiąc.
Tempo życia chyba.
Szczerze mówiąc nie wiem i dziwię się, że, że było tak w takim małym stopniu odbierane.
A jeszcze jedno pytanie, czy te szkoły to były szkoły podstawowe, czy ogólnie?
Wszystkie, wszystkie, wszystkie tak, podstawowe i ponadpodstawowe, wszystkie szkoły z terenu Gostynina.
Aha, średnie i średnie też?
Tak.
Aha, okej. Dziękuję pani ślicznie, naprawdę.
Dziękuję.
Proszę Pani, no można byłoby tutaj nie tylko dywagację, ale dyskusję akademicką wprowadzić. Na to nie mamy czasu, ale tu z Iwonką, moją sympatyczną koleżanką, najczęściej się zgadzam, ale tym razem nie. Nie uważam, że przedmiot powinien być obowiązkowy. Ja miałem tą przyjemność w starych latach, dawno, dawno temu, Chodzić na zajęcia przygotowanie do życia w rodzinie, się nazywało jeszcze socjalistycznej tam na końcu. I to były zajęcia, które były nieobowiązkowe na pierwszej lekcji. I to był, to było liceum. Co robiliśmy? Przychodziliśmy, żeby odpisać pracę domową na następne lekcje. Ale człowiek, który prowadził te zajęcia, był tak wspaniałym pedagogiem, był tak przygotowany, że te zeszyty się odkładało na bok i mówiło się, cytuję, to to w kiblu na przerwie przepiszę. A teraz podyskutuję z tym człowiekiem. I faktycznie po y, kilku tygodniach na te nieobowiązkowe lekcje, pierwsza lekcja w planie liceum w klasie trzeciej, przychodziło prawie sto procent osób. A więc no, ja jestem przeciwnikiem zmuszania kogokolwiek do czegokolwiek. Jak jest obowiązkowe, to znaczy jest złe. Że nakładanie takiego obowiązku nie, dajmy ludziom wybór. Na pewno ta antypropaganda, która poszła w tym roku i to ze środowisk klerykalnych, i z, ze środowisk opozycyjnych, spowodowała to, co spowodowała. Ale liczmy, że to się nic od razu nie urodzi. To minie miesiąc, dwa, pierwszy rok. Miejmy nadzieję, że jeśli ludzie będą brać to na poziomie takim, że dzieci będą zadowolone, czy młodzież będzie zadowolona, to ten przedmiot kupi młodzież. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze? Bardzo proszę, Pan Radny.
Ja mam takie pytanie, czy w programie tym mogą uczestniczyć fundacje, stowarzyszenia, czy, czy też kluby i one potem w swoich szeregach mogą gdzieś dalej te warsztaty prowadzić?
A to już pytanie do pani Magdy.
Nie wiem, jaki pan program ma na myśli. W programie profilak...
Ten, o którym mówiłem, profilaktyczny, tak?
To tak, są ogłaszane konkursy i w tych konkursach mogą uczestniczyć organizacje pozarządowe.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Pani Radna jeszcze.
Tak, już <laughs> w ramach wytłumaczenia się. Oczywiście, panie Stanisławie, zależy to bardzo od osoby prowadzącej i ja, <laughs> ja bym chciała się tutaj pochwalić, bo u mnie naprawdę bardzo mało osób zrezygnowało z tego przedmiotu, to są nieliczne osoby w klasach, więc liczę na to, że faktycznie od przyszłego roku, tudzież od kolejnych lat będzie ich coraz więcej nabywać. Także dziękuję za sugestię.
Czego wszystkim życzymy, jak najbardziej. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze życzenie zabrać głos w temacie? Proszę Państwa, w takim razie <clears throat> dziękuję bardzo za prezentację. Naprawdę tej wiedzy ciekawej tutaj myślę zasiała w naszych e, umysłach e, ziaren z informacjami, które będą kiełkowały na przyszłość, e, które warto, że tak powiem, przełożyć na tutaj dalsze działania. Tylko dodam, że uchwała, którą za chwilę podejmiemy, daj Boże, Ma pozytywną opinię Komisji Spraw Obywatelskich, Zdrowia i Pomocy Społecznej. I skoro nie ma dalszych pytań, ja przejdę do prezentacji treści uchwały Rady Miejskiej z dnia dzisiejszego w sprawie przyjęcia Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii dla miasta Gostynina na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego. Zgodnie z podstawą prawną, która została Państwu przedstawiona, przyjmuje się program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii dla miasta Gostynina, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Gostynina i wchodzi ta uchwała w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwko? Dziękuję ślicznie. Informuję niniejszym, że uchwała została jednogłośnie przyjęta.